No witam. Wycieraczka w ruch. I jedziemy. <clears throat> Siódma szesnaście. Do czego to doszło, żebym ja o siódmej szesnaście z domu wyjeżdżał? Naprawdę. Toż to skandal. Ale mam ach, przygotowaną owsiankę. Kurde, chyba nie wziąłem przedtreningówki. Albo może wziąłem. Kurde, mam nadzieję, że wziąłem, bo bez przedtreningówki martwej dzisiaj ciężko będzie zrobić. W sensie, yy, nie chodzi mi, czy wziąłem, że wypiłem, bo ja sobie ją przygotowałem w butelce. Kurde, teraz to się... Yy, no dobra. Yy, powiem tak. No jest wcześnie. Jestem ciemny. Znaczy, dobra, może nie ja w tej sytuacji jestem ciemny w tym dniu. Natomiast, yy, no, powiem tak. Jest ciemno, szczególnie na kamerce w samochodzie. Yy, o kurde, nie widzę nic przez tą szybę. Zaparowana szyba. Trzeba je otworzyć i się przetrą. Ale zimno. A! Zimno jak stado jeleni. Dobra, jak tutaj teraz jechać najszybciej? Chyba tędy. No i co? Dzisiaj martwe ciągi yy, i może dołożę nogi, yy, ale raczej nie. Raczej cardio dołożę. No i co? Dzisiaj już jest powyżej yy, dziewięćdziesięciu. Ach, ale zimno. dziewięćdziesiąt, yy, dwieście pięćdziesiąt. No, ale to logiczne, no bo ja w tamten dzień po prostu bardzo wcześnie skończyłem jeść, a w ten trochę później, więc no to jest logiczne. No ale tak, ta bariera dziewięćdziesięciu już została i tak pierwszy raz złamana, co jest fajne. No i, yy, i myślę, że yy, już niedługo zostało do stanu, gdzie będę codziennie ważył poniżej dziewięćdziesięciu, no bo myślę, że od przyszłego tygodnia będzie już tak na spokojnie. Yy, zgarniam pierw Kasjana, później jedziemy do przychodni ogarniać, ogarniać, jakby to powiedzieć, żeby mnie nie zbanowali. No, ogarniać koledze yy, wschodniemu yy, przychodnię, tak, żeby go, bo musimy go zarejestrować w ogóle do systemu przychodni. Yy, Tu jeszcze dalej chyba muszę pojechać. No, musimy go zarejestrować w ogóle do całego systemu przychodni, e, bo jeszcze nie był. A że jest legalnie, to, to może być. A potrzebuję, bo go bolą plecy, więc chcę pójść do lekarza ogólnego. Mnie boli wszystko, ja nie idę do lekarza, bo to jest lion mentality, tak wiadomo. <laughs> Jak cię bolą plecy, to dołóż ciężaru. Prawda. Yy, to jest prawda ponadpokoleniowa i ponad podziałami. A ja chyba się będę już żegnać, bo Kasjan prawdopodobnie już na mnie czeka, bo jestem spóźniony trochę. Przepraszam cię. Yy, więc, czy ja go tu widzę gdzieś? Chyba go nie widzę. O, no a po, poza martwymi może bym zrobił wyprosty jeszcze. Yy, ale, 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 ale... Ale jest Kasjan już. Yy, zrobiłbym wyprosty, ale chyba ich nie zrobię. Zapraszam do treningu.
No i mamy owsiankę w e, przychodni, a tutaj już ósma zero jeden, a my na siłowni z Kasjanem, który się pięknie rozgrzewał. Tu mamy pięknie założone dwieście kilogramów. No, wygląda to co najmniej komicznie, nie powiem. Jest sto dziewięćdziesiąt pięć plus zaciski, które ważą dwa i pół kilograma każdy. A tu po boczku ja, <laughs> który przygotowuję się do, do podniesienia tego.
He don't, he don't hear you.
No i zostawiłem z dźwiękiem serię, a tutaj próba czwartego, ale nie poszło na dwieście kilogramów, na trzy. Jest okej, jest okej, ale no nie jest najlepiej, plus no jak ktoś zwrócił uwagę na moje kolano, no to widzi, że poszło no strasznie do środka, co jest bardzo złym znakiem i może spowodować no całkiem sporą kontuzję, więc muszę bardzo na to uważać. No i tu była próba, a raczej dwie próby podniesienia stu, stu, dwustu piętnastu kilogramów, ale niestety żadna z nich się nie udała. No a tutaj ostatnia próba dzisiaj martwego ciągu, również dwieście piętnaście kilogramów. Trzecia próba, zobaczymy, czy ta się uda. Proszę bardzo, już się schylam i zobaczymy.
A niestety się nie udało, bardzo mi przykro z tego powodu. No a tutaj przechodzimy już do wyprostów na nogi. Przepraszam, spadł mi telefon, mam nadzieję, że jakoś bardzo nie szurnęło. Yy, tak, wyprosty na nogi, full stack yy, i tylko dwie serie dzisiaj. No i tutaj druga seria, też full stack. Yy, no, dużo tych powtórzeń tu było. Kasjan yy, sobie zerknął i wszedł po drabinkach, bo mu tam schowałem jego yy, pina, na którym robił yy, na bramie przedramiona. Tak, a tu mamy ostatnią rzecz, którą e, zrobiliśmy tego dnia, czyli e, trzymanie ciężaru. Ja trzydzieści sześć, Kasjan trzydzieści dwa kilogramy. No i e, starałem się e, jak najlepszy wynik zrobić, on zresztą też. E, widać, jak tam zasypiam z tyłu, <laughs> a tak naprawdę to po prostu starałem się jak najbardziej wyluzować i e, nie myśleć o tym, że trzymam no łącznie ponad siedemdziesiąt kilogramów, tak, bo siedemdziesiąt dwa kilogramy w moich rękach e, wagi łącznej, no ale tu już było ciężko, co widać po tym, że głowa mi zeszła trochę w dół i zacząłem mocniej oddychać już ustami, a nie tylko nosem. On tutaj Kasjan odpuścił, więc już wiedziałem, że mogę na spokojnie znowu się wyluzować. On wytrzymał równo pięćdziesiąt pięć sekund, ja wytrzymałem o równo trzydzieści jeden sekund więcej, e, czyli ja dwadzieścia sześć sekund, minuta dwadzieścia sześć, a on pięćdziesiąt pięć sekund. E, no i to w sumie tyle z dzisiejszego dnia i zapraszam już do samochodu.
Kasjan idzie z tyłu, widać go teraz, a my jedziemy. Wow! Wsteczny wrzuciłem. Macha tam, widać go. Fajnie, yy, martwe zrobione, yy, dwieście na trzy, słabo, powinno pójść na cztery, yy, i dwieście piętnaście nie poszło. Yy, co prawda to był atak na rekord, yy, próbowałem tak jakby trzy razy, yy, ale raz próbowałem, dwa razy pod rząd. Yy, aha, chwilkę. Jestem ponownie. Kasjan mi powiedział, żebym jechał tędy, natomiast no jest jakiś remont. Wpuścił mnie w maliny, że tak mogę to powiedzieć. O Boże, weź to teraz wycofaj, panie kolego.
No, tak, taki właśnie jest ten człowiek. Widzisz, powiedział mi, żebym pojechał ten. Masakra. Oczywiście żartuję. Bardzo fajny jesteś. Piąteczka. <laughs> Nie wiem, yy, no muszę jednak się zawrócić w takim razie. Yy, I mówię już jakieś głupoty. Gołębie, nie no, weź odejdź, gołąb! Kurde! Gdybym się nie zatrzymał, to bym go przejechał. Kasjanie. No i co my teraz zrobimy z tym faktem, że mnie wpuściłeś w maliny i że tam nie ma przejazdu? Co zrobimy z tym faktem, powiedz mi? Eee, odszkodowanie, odszkodowanie. Telewizor na śmietniku. Ale nic ciekawego. Dywan jeszcze jest, ale dywanów nie potrzebuję. Policja jedzie tu, więc ja jadę za policją. No nieważne, yy, trening na martwe nie poszły, no co mam owijać w bawełnę, no nie poszedł rekord. A i tak w sensie nie był to ciężarowy rekord, tylko był to rekord yy, Bilksa, więc jest jeszcze gorzej. Jest podwójne załamanie. Yy, na, na powtórzenie na, na dwieście poszło yy, o jedno powtórzenie za mało. Same słabe sytuacje dzisiaj, same słabe sytuacje. Jutro klata na ósmą. No i co? Pewnie jakbym zjadł więcej węgli wczoraj, to by poszło, no ale no nie mam jakiejś więcej węgli. Więc... Więc jak ma to pójść? Autobusik przede mną, elektryczny. Takie malutkie są te autobusy, takie wysokie, ma małe. Ale są jednopiętrowe. Pewnie bateria zajmuje tyle miejsca, dlatego muszą być takie wysokie. No nieważne. Yy, nie wiem w sumie, gdzie jest bateria w autobusie. Ten wygląda, jakby miał siedzenia na samym tyle już, więc jakby ta bateria nie może być w pudle z tyłu. No nie wiem do końca, jak to może działać. Ale powiedzmy, że, że jest pot. Ech, jutro klata techniczna. Planuję robić sto dziesięć na powtórzenia. Eee, no i powiem tak, nie wiem, ile zrobię. Eee, technicznie jest mi ciężko ocenić, ile zrobię. Nie technicznie to bym zrobił na dużo, bo sto dwadzieścia robię na dziesięć z odrywaniem dupy. Eee, no więc myślę, że może sto dziesięć na osiem. Kasjan będzie chciał na dziesięć. Więc będę próbował dać na dziesięć, ale może być to bardzo ciężkie bez odrywania dupy. Bo tam przy takich dużych ilościach powtórzeń generuje się strasznie duże napięcie, więc ciężej jest zrobić tak dużo powtórzeń. O, no ale
Ale jakoś taki jestem wymęczony, w sensie nie wiem czemu, może dlatego, że próbowałem trzy razy zrobić maksa w martwym. Może być to jeden z powodów. Dzisiaj muszę dokończyć robienie jednej kompozycji na świeczki. Wsta- wstawię ją do następnego odcinka. No. Wstawię ją do następnego odcinka. Jak coś, to zapraszam do zakupu. <laughs> E, wiadomo. E, natomiast jaka jest sprawa? Mam jeszcze całą garderobę moją do posprzątania, a tam się nie da wejść dosłownie. Tyle tam jest rzeczy. Więc będzie ciężko, ale... A trudno, mus to mus. Ech. Jak już będzie gotowy mój warsztat na górze, to go pokażę. Wszem i wobec. Będzie pokazany. Czarny kitku. I czarny kitku wskakuje mi pod koła. No, więc ja już zaparkowałem. Do jutra.